Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w drugim dniu świąt. Ej, witam Was z plaży jeszcze, tutaj w Paklong. Zapraszam na odcinek, który będzie się składał z dwóch części. Z tego, co działo się pierwszego dnia świąt, czyli wczoraj, i tego, co wydarzyło się w dniu dzisiejszym. Życzę Wam miłej zabawy i odpoczywajcie. Cieszcie się świętami, cieszcie się byciem razem. Miłej zabawy. Brawo. To jest taka miska z wodą do opłukania stop, stóp, zanim się wejdzie do, do bungalowu. <laughs> Ale Juny postanowiła, że przysiądzie sobie, schłodzi się troszeczkę. Brawo, Juny, kochanie, brawo. To był fantastyczny pomysł. Kreatywność, to jest najważniejsze. Goście się zbierają. I śpiewa Kasia. Yeah! Applaus! Hey! No to tak się właśnie świętuje tutaj na plaży. I na żywo śpiewają, na żywo. Brawo, Kasiu, widzę, że dostałaś nagrodę koktajl. Brawo. Zaczęła się impreza. Część yy, formalna, można by jeszcze powiedzieć. Yy, jedzenie. Zaprowadzę. O, Manu! Tu mamy bufet. Wygląda mi jak jakaś kasza kuskus z warzywami. Yy, szaszłyki. Tu jakieś ziemniaki. Tutaj nie wiem, jakaś kisza czy coś w tym stylu. Owoce. Ej, cześć, hello!
Hello, Kasia.
Ryba. Kurczaki, szaszłyki, jeszcze jakieś troszeczkę rzeczy. I piwo za barem. Czarujący tutaj koktajle świąteczne. <laughs> Plaża. Dla mnie niestety yy, przybrana, jakby wybrana i, i dobrana na dzisiejszą imprezę świąteczną yy, karta menu, no nie bardzo pasuje. Yy, czyli innymi słowy, to nie jest jedzenie, które ja bym chciał jeść w święta i dlatego go nie będę jadł. Yy, natomiast yy, zjem sobie troszkę później jeszcze sałatkę warzywną i rybę po grecku z największą przyjemnością. A jak się uda, to może podgrzeję bigos i jego również z największą przyjemnością zjem. Także na razie sobie spaceruję i obserwuję.
Staropolskim zwyczajem wznoszę toast za wasze zdrowie, piwem z puszki, ale zimnym. Ej, nikt nie raczy się niestety dzisiaj, znaczy niestety, stety, mocnym alkoholem, więc zostajemy przy piwku. Jest wino do wyboru, ale zostanę przy piwie. <laughs> Już coraz mniej świątecznie, coraz mniej świątecznie. Tym razem po włosku, jak Vittorio, Andrea. <laughs> Bardzo ładnie śpiewałeś, very good.
Viva la wódeczka!
Perfetto, <laughs> wódeczka, perfetto.
He's a big worker.
<laughs> All the time, all the time.
Quelle domeniche da solo in un cortile a passeggiare.
Uh, we, we, we say sorry for this.
Ora mia noia più di
<laughs>
neanche un prete.
Witam Państwa serdecznie na festiwalu piosenki francuskiej w Opolu. Dzisiaj same gwiazdy.
Il m'arrivait devant mon chevalet de passer les nuits blanches, retouchant le dessin de la ligne d'un sein, du galbe d'une hanche.
A zaczynamy od hitu, którego na pewno Państwo nie zapomnieli. La Bohème. <laughs>
Et c'est quand on t'en fait crème. Et puis aimer ravi, fallait-il que l'on s'aime et qu'on aime la vie.
La Bohème! La Bohème!
Ça voulait dire
Kasia świątecznie tutaj radośnie sobie siedzi. Wspaniale, naprawdę. Celebrując radość świąt yy, kolorowymi pręcikami. <laughs> Niezmiennie muzyka gra głośno. Coraz więcej osób się pojawia.
Nach dem Abendessen sagte er, lass mich noch eben Zigaretten holen.
Yy, mamy tutaj już nawet jednego Polaka mamy. Mamy Słowaka.
Sie nach, nimm dir Schlüssel mit, ich werde inzwischen nach der Kleinen suchen.
Dużo Francuzów, dużo Niemców i Włochów, ale i Polaków nie brakuje na tej imprezie.
Er zog die Tür zu, ging stumm hinaus.
Jest sam, jest Szkot, nie, Walijczykiem, on jest Walijczykiem, Welsh.
Ins Neonhelle. Es roch nach Bohnerwachs und Spießigkeit.
Drugi dzień świąt wita nas porankiem, już znacznie chmurniejszy niż wczoraj. Delikatnie pada deszcz, ale i zatoka się uspokoiła trochę. Dzień się budzi, dopiero pierwsi goście zatem wstają. Obsługa przygotowuje miejsce do funkcjonowania codziennego. No ja myślę, że my jeszcze chwileczkę tu zabawimy i później będziemy jechali do miasta już. Tharong, how is your apple pie?
Tharong próbuje placka takiego z jabłkami, który miał niby przypominać szarlotkę, ale nie przypomina jej. Nie przypomina ani w wyglądzie, ani w smaku. Tharong tak podjada, ale niezbyt chętnie. Nie, not too good.
No, it's not like not too good. I am the dessert
Yes.
eating and it's just sweet, too sweet for me.
Jeśli jest za słodkie dla Khmera, to naprawdę jest słodkie. A to jest Naga. Poznaliście już Nagę? Naga, kawał psa. Wprawdzie pogodzie można by zarzucać, że w związku z brakiem słońca nie jest idealna, ale to nieprawda. Nie jest tak upiornie gorąco. Jest mega przyjemnie. Ostatnie chwile na plaży oddam się relaksowi. Zanim będzie trzeba ten cały tabun rzeczy zebrać i pojechać do Koh Kongu. Przyjechał teściu, czyli tata Tharong. Zabrał ją i Juny. Jadą teraz do Koh Kongu. Ja jeszcze zostanę troszeczkę na plaży sobie dzisiaj. Znaczy yy, później Tharong po mnie przyjedzie i również wrócimy. Także śpimy już w mieście, ale proszę, jaki korek. Ale na razie Tharong jedzie spędzić trochę czasu z rodziną sama, a ja tutaj jeszcze do zobaczenia. A ja tutaj jeszcze chwilę posiedzę ze wszystkimi. Na plaży. Mango?
Mango.
Mango! To jest rodzona siostra Fetiego, który jest u Pawła i Kasi w kohkong Sausage. Siostrzyczka.
She's really not sure about Lucy.
Proszę. Największa różnica, jaką zauważam pomiędzy nimi, to to, że ta jest zdrowa.
I don't know what he said, but she even she was shocked. <laughs>
Oh my god, she looks like she's so like... Oh, oh, <laughs> like the bed.
Look at her face. <laughs>
No okej, okej.
Oh, it's okay, my love.
Enough, enough. Śliczna. Tibo przekazał stery przy grillu <laughs> pracownikowi. Tutaj mamy krewetki grillowane i tutaj warzywne szaszłyki. Mmm, yummy, yummy, yummy.
Nham nham.
With kohkong sauce. Uh, lovely.
Yeah.
Zostawiamy gościnne progi Young Wild and Free nie na długo. I idziemy na spacer. Przejście kawałek z Kasią. Chcemy zobaczyć, jak się zmieniła plaża w ciągu tych miesięcy, kiedy nas tutaj nie było. Co się pojawiło nowego. Oczywiście wam to wszystko pokażę.
A jak zapewne zauważycie, cały czas zasuwają tutaj ciężarówki wiozące piach i gruz. Non-stop budują się tu nowe miejsca, non-stop nawożony jest piach w kolejne lokalizacje, gdzie powstają następne inwestycje. I wraca kolejna. Przeszliśmy kawałeczek z Young Wild and Free. Chcemy zobaczyć, czy da się zwiedzać idąc plażą. To jest dość wysoki poziom morza i chyba się nawet uda. Nie ma tragedii. Łodzie poparkowane. Ściągam klapki. Idziemy. Taki spacer plażą, bardzo przyjemny, ale widać hello, ale bardzo dużo. E, no mijamy właśnie, właśnie toczka w toczkę, podobne do siebie miejsca. Z oczywiście bardzo głośną muzyką khmerską. Siedzą sobie w bungalowach, jedzą, piją i miło spędzają czas. I tak to się robi właśnie w Kambodży. Fantastyczne jest to, jak się cieszą bardzo ludzie na widok białego idącego plażą. Siedzą sobie, jedzą, tańczą. Fantastyko. Ta otwartość i przyjazność i, i brak jakiejkolwiek niechęci, agresji. Susdej, suksabaj. To jest niesamowite. I właściwie zupełnie obcy ludzie, którzy siedzą, co drugie miejsce woła i zaprasza do tego, żeby podejść, zjeść z nimi i się napić. To jest miejsce, w którym <clears throat> kiedyś żeśmy siedzieli razem z mister Tuo. To nie, to nie jest Tuo?
Chyba masz rację.
Nie, no to jest chyba mister Tuo. Idę zobaczyć. No tak, to jest nasz generał. Nie wierzę. Po prostu świat jest za mały. To jest niesamowite. To jest niesamowite. A właśnie opowiadałem o tym, że tu właśnie żeśmy siedzieli. Usiedliśmy na chwileczkę z mister Tuo tutaj. No, tak go wymaga kultura. Tutaj ma te muszle zielone, które bardzo lubię. Niestety są trochę niedogotowane, nie bardzo wiem. O, mister Tuo właśnie teraz prezentuje. Tak wygląda. Taki glut. Ale z sosem bardzo dobry. <laughs> I dobry. Natomiast najgorzej jest z piwem, bo już drugie, które otworzyłem, jest po prostu e, zamarznięte i w środku jest śnieg, także hmm, nie można się <laughs> napić, ale to i tak okej, bo to jest jedno z moich, jak być może wiecie, najmniej ulubionych piw. No i właśnie mamy plan, jak to zrobić, żeby stąd uciec, bo tu widzę, pan tu się przygotowuje do grubszej imprezy, a <laughs> my musimy wrócić tam zaraz. No zobaczymy. To jest kot z hula hula, Ekong. I reaguje, po czym poznać. Nie byliśmy pewni, ale wystarczyło zrobić kici, kici, kici i przyszedł. Ale to jest bydlec, jaki wielki. Ale ile ran ma, jaki musi tutaj walk stoczyć bidulka.
Poznał panią swoją. To jest kot, który był tutaj półdziki. On taki pomieszkiwał w huli, ale chadzał swoimi ścieżkami. W żadnym wypadku nie nadawał się do tego, żeby go zabierać stąd. No i został i sobie radzi, no. Ale na, przyznam szczerze, dawno nie widziałem takiego, to jest zbitek po prostu mięśni.
Umięśnionego.
Ale nadal lubi pieszczoty. <laughs> Kolejny nowy lokal, murowany, ale trochę na czarno właśnie, taki smutny. Tam jakiś kajak do wynajęcia. Dzieciaki się bawią. Tutaj taka huśtawka, no nie powiem skąd inspiracja, prawda? Ale, ale jest. Tutaj trochę ozdób świątecznych, także klimat jest. Dużo ludzi, fajnie. No i to jest hula. A właściwie to, co z niej zostało. Przeszliśmy taki kawałek dość duży, żeby właśnie zajrzeć, jak to wygląda tutaj. No smutny to widok, przyznam.
I jest moja palma.
Niewiele zostało. Znaczy to wszystkie te szkielety, konstrukcje jakby bungalowów są nasze, no ale ściany powybijane, powywalane. Trochę smutne to. Ale nie będę się smucił za każdym razem, kiedy tu jestem przecież.
Nagrałeś?
Tą ścieżkę, tą ścieżkę tutaj całą betonową robił Beer Uncle. Hula, hula. I jeszcze jedna przebitka na to, co po hulce zostało. I będziemy wracali. Tak, z tego pięknego drzewa, wielkiego, rozłożystego, wszystko poobcinali, tylko teraz tam na górze rośnie. Szkoda, co, czemu się mścić na, na, na roślinach? Wróciliśmy właśnie z Kasią do Young Wild and Free. Tutaj Maria przygotowuje jakieś przepyszne koktajle. Mm, tam jest ktoś na plaży już, ktoś tu siedzi. Idę zajrzę jeszcze szybko na grilla. Czy jedzenie gotowe? Jak to wygląda? Kokosy są, to jest niesamowite. Można sobie świeżego kokosa prosto z palmy ściągnąć. O, robi się krewetek. Pakija. Mm. Sporo. Tam jest trochę kurczaka, trochę szaszłyków. No super, zaraz będziemy jedli. Kusząca perspektywa to łóżko na plaży z widokiem na fale. Ja, korzystając z tego, że jeszcze tutaj jestem, zdejmę koszulę i troszkę się poopalam.
Chyba, chyba już to jest czas na to, żeby zakończyć ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję po raz enty tradycyjnie za oglądanie. Cieszcie się ostatnim dniem świąt. Eee, bawcie się dobrze. Zapraszam serdecznie na jutro, na odcinek, który będzie już poświąteczny. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.